Tak więc witam Was ponownie. Tego odcinka w ogóle miało nie być, ale, ale jest. E, tak jak widzieliście już na filmiku wcześniej, awaria wielu systemów spowodowana. Już wcześniej to sprawdzałem, ale będę z Wami to robił dzisiaj. Zobaczymy, czy się da usunąć tą usterkę. Awaria dużo, wielu systemów połączona z silnikiem. Brak komunikacji yy, V C D S a z silnikiem. Awaria zasilania tak naprawdę yy, sterownika. Prześledzimy sobie yy, przewody, zobaczymy, gdzie jest zwarcie i, i spróbujemy to naprawić. Zaczynają się tutaj w tym miejscu. Ten bezpiecznik nam się pali. Jest to bezpiecznik zasilający yy, sterownik silnika. Tutaj jeszcze yy, powinien być yy, przekaźnik, który wyjąłem, bo jak silnik nie ma zasilania na komputerze, to po prostu włączają się wiatraki i po prostu bateria by nam się rozładowała. Także sprawdzamy, co się dzieje tutaj. Bezpiecznik dwadzieścia, kable, które idą do sterownika silnika, który jest tutaj. No i zobaczymy, co, co się da, co się da znaleźć. Szybie mamy już zdjęte. Jedyne takie widoczne tutaj dziwne zjawiska są w tym miejscu. Zobaczymy zaraz, co tutaj się wydarzyło. Zdejmiemy sobie tą osłonkę tak samo i prześledzimy, co tutaj się dalej dzieje nam do, do sterownika. Więc mamy tu osłonki już pozdejmowane. Jak widzicie, tutaj się coś, coś się dzieje na tym kabelku. Zaraz sobie to odizolujemy i sprawdzimy, co się dzieje. Zdejmę jeszcze tą podporę, żeby mieć dojście do, do sterownika i będziemy mieć więcej miejsca. Mamy komputer już wyjęty, tak jak widzicie, Tu są jakieś przetarcia. Zaraz sobie tutaj odizolujemy. Weźmiemy sobie mierniczek w rączkę i pokażę Wam, jak, jak się sprawdza przejście między tym bezpiecznikiem, a tutaj są tak naprawdę trzy zasilające przewody. Tu jeszcze trochę widać, jakieś są płyny. Możliwe, że jest jakiś, jakiś po prostu przeciek do środka i dlatego też możliwe, że jest jakieś zwarcie. No zobaczymy. No i tak, kabelki sprawdzone. Nie pokazałem Wam tego, bo no tak naprawdę nie ma tutaj czego pokazywać. Wszystko jest ok. Tu nasz komputerek. W tym miejscu pojawia się dym. I niestety jednostka sterująca silnikiem jest uwalona. Z jakich przyczyn nie wiem. Zamawiam drugą i czekamy, aż, aż przyjdzie druga. Zobaczymy, co się będzie działo. Mam nadzieję, że, że cała reszta jest ok. Tylko, tylko nasz E C U poszedł się, się żegnać. Także do następnego odcinka. Pozdrawiam, cześć.